Wsparcie do przeniesienia, które wiemy, że przeniesie tam, to się średnik.
Po raz pierwszy w naszej historii równolegle organizujemy dwa kierunki studiów podyplomowych. Tuż za mną, tuż za moimi plecami analiza taktyczna, edycja pierwsza, a obok, za ścianką, trzecia edycja Rozumienia Gry.
Jesteśmy ogromnie wdzięczni i szczęśliwi z tego powodu, że kolejnym razem obdarzyliście nas zaufaniem. Studia podyplomowe to świetne miejsce do poznawania nowych ludzi i rewelacyjne miejsce spotkań.
Kolejne studia, kolejne wyzwanie, studia analizy taktycznej. Już po pierwszym dniu wiem, że to będzie dobry czas i myślę, że tak samo wartościowy jak poprzednie zrozumienia gry.
Wciąż marzy mi się kariera trenerska. Jeśli się nie uda, to może będę najlepiej wykształconym polskim działaczem.
Żeby dobrze pokazać analizę, czy indywidualną, czy zespołową, na pewno potrzeba do tego programu. Dzisiejsze zajęcia warsztatowe pokazały, w jaki sposób można tą pracę przyspieszyć i jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy podzielić się naszym sposobem, a także funkcjonowaniem programu ze studentami.
Po raz kolejny dziękuję serdecznie za zaproszenie od Ekstratrenera na studia Asbiro. Mówiliśmy o analizie taktycznej. Mój debiut, jeśli chodzi o z tej perspektywy pracy szkoleniowej, natomiast mam nadzieję, że byłem w stanie podzielić się doświadczeniami, chociażby czy to z poziomu piłki centralnej, czy to też nawet z poziomu piłki aspektów seniorskich.
Grupa bardzo aktywnych trenerów. Myślę, że zostali zainspirowani przez grupę Deduktor, czyli akurat moją osobę i Łukasza Targiela w te 2 dni szkoleniowe. Poruszyliśmy, myślę, że wiele kwestii związanych oczywiście z rozumieniem gry. Mam nadzieję, że to było i myślę, że jestem pewny, że było to dla nich inspirujące i takie owocne, bo materiału było bardzo dużo.